Łódzka filmówka to marka rozpoznawana na całym świecie i nie tylko wśród artystów związanych z dziesiątą muzą. Spod skrzydeł tej szkoły wyszli najwięksi polscy reżyserzy i operatorzy, zdobywcy Oscarów. Idąc z duchem czasów, z cyfrową rewolucją, która w ostatnim czasie mocno zmieniła kino, szkoła stworzyła Wydział Nowych Mediów. Studenci poznają w nim najnowsze technologie rejestracji, odtwarzania i form przekazu. Uczelniane Centrum Dydaktyki Nowych Mediów powstało w głębi kampusu, za zabytkową fabryką. Jest jednak zupełnie nowym obiektem. Główną część budynku zajmują pomieszczenia montażu i animacji, wyposażone w sprzęt o wartości trzydziestu pięciu milionów złotych. Dzięki tak zaawansowanemu technologicznie wyposażeniu uczelnia może aktywnie współpracować z wiodącymi europejskimi i światowymi szkołami, kształcącymi najlepszych specjalistów przemysłu filmowego. Łódzka Filmówka jeszcze długo nie odda jednego z czołowych miejsc na liście najlepszych uczelni sztuk audiowizualnych.